Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek Milan kontra Juventus, otwierając saszetki z nowej kolekcji Panini Calciatori sezon 23-24. Nie mam na razie jeszcze logo Milanu ani Juventusu, dlatego wziąłem tutaj bramkarzy dwóch, naszego Wojtka Szczęsnego i bramkarza Milanu Mike'a Maignan. 12 saszetek przygotowałem. Wszystko, co wpadnie, to jest liczone za jeden punkcik, także hitowy pojedynek Milan kontra Juventus. I pierwsza saszetka, mamy Energy z Interu Bisek. Następnie Sassuolo, Imparabile, Lauriente, Pinamonti i Berardi. I pierwsze karty bazowe Juventus, Timothy Weah. I prowadzi Juve na ten moment. Dalej Lazio, Anderson, Monza, Izzo i Atalanta, Muriel. Paweł Dawidowicz z Hellas Verona, Inter, Dumfries i kogo mamy na ataku? Stella Immobile z Lazio. Dalej Cagliari, Azzi, Lecce, Almqvist i Lazio, Provedel. Torino, Pellegrini, Strootman, Genoa. Z Empoli mamy Diamante, Fazzini. Scudetto, czyli jest logo Cagliari Calcio. Z Monzy Pessina i z Milanu Charles de Ketelaere, czyli remis 1-1. Frosinone, Lulic. Następnie Genoa, Ekuban, Fiorentina, Bonaventura, Hellas Verona, Ngonge, z Napoli Stella Lobotka. Tutaj mamy dwa kodziki i Tameze z Hellas Verona. Lecce, Baschirotto, Fiorentina, Igor, Masterclass Felipe Anderson z Lazio, Obrońca Beukema Energy Bologna, Frosinone Borelli i Fiorentina Terracciano. Szósta saszetka, więc jesteśmy w połowie, nadal remis 1-1. I co my tutaj mamy? Stella Amrabat z Fiorentiny i niestety Juventus, Federico Gatti. Juve prowadzi 2-1. Sassuolo Russo, Napoli Lobotka, Monza Mota i Perilli, bramkarz Hellas Verona. Więc do przerwy prowadzi Juventus 2-1. Udinese Beto, Lazio Zaccagni, Masterclass Lapadula z Cagliari, Energy Leali, bramkarz Genoy, z Udinese Silvestri i Torino Ricardo Rodriguez. Lecce Blin. Jest z Milano Mike Maignan i mamy 2-2. Torino Diamante Gineitis i jakieś logo. Pięknie! Akurat teraz wpadło logo Milanu. Super. 3-2 prowadzi Milan. Hellas Hien i Genoa Sabelli. 4 saszetki do końca. Roger Ibanez z Romy. Cagliari Nandes. Blindato Napoli Oliveira i Di Lorenzo. Z Cagliari Obert. Juventus niestety Duszan Vlahović. Remis 3-3. I tutaj jeszcze Inter Darmian. Stefan El Shaarawy Roma. Salernitana Bradaric. Monza Energy Gagliardini. Napoli Osimhen. Empoli Ismaili i Cagliari Pavoletti.
Sassuolo CID, Torino Ilic, Hellas Kevin Lasagna, Torino Karamoh, Success Udinese i Stella Berardi Sassuolo. Zostaje ostatnia saszetka. Czy ona nam tutaj rozwiąże zagadkę, kto zwycięży, czy Milan, czy Juve? Brescianini z Frosinone, Monza Cragno. Co mamy tutaj? Gratis. Logo Salernitany, Ferguson Bologna, Atalanta Kolasinac i kto tutaj będzie? Diamante Gonzalez z Lecce. Czyli nie ma rozstrzygnięcia, remis 3-3. Takim wynikiem kończy się pojedynek karciany pomiędzy Milanem a Juventusem. Także moi kochani, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Sami widzicie, jestem zadowolony, bo wpadła karta logo Milanu. Do tej pory nie było, nie trafiłem jeszcze. No i dodatkowo dwie bazóweczki. De Ketelaere chyba też nie miałem. Także jest fajnie. Ok, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.